Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące między innymi założeń i rzeczywistych celów ustawy Piątka dla zwierząt.
Proszę Państwa, witam w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. I tu, co tu mamy na początek? Terefere. O, szanowny panie Stanisławie. Pierwsze, piątka prezesa. Czy to przemyślany plan prześladowania producentów rolnych i czy obywatele polscy są programowo prześladowani przez administrację państwową? Czy to dobry pomysł, by polscy hodowcy zwierząt za prześladowanie z, zawodu, z powodu prowadzonej działalności gospodarczej wystąpili o azyl i wsparcie w innym państwie? No, wolałbym, żeby nie musieli tego robić. Moim zdaniem naczelnik państwa nie ma przemyślanego planu prześladowania, tylko zresztą potknął się o własne nogi w tej chwili. Uważam, czy podejrzewam może tak, że naczelnik państwa tą ustawą chce, chciał doprowadzić do zdemolowania części rolnictwa polskiego, a może nawet całego rolnictwa polskiego, a jako jedynej dziedziny gospodarki jeszcze zdolnej do konkurowania z innymi rolnictwami innych krajów. I to nie może nie podobać się Niemcom, to nie może nie podobać się innym państwom zachodniej Europy. Podejrzewam, że naczelnik państwa zrobił to w zamian za obietnicę, że Unia Europejska nie będzie wiązała wysokości subwencji finansowych od ocen- z oceną stanu praworządności. Wydaje mi się, że to było nie taka w przypadku naczelnika państwa nie ma takiej tu bezinteresownej, że tak powiem, niechęci do niszczenia rolnictwa. Następne pytanie. Następne pytanie. Je, jeżeli zwierzęta spersonifikujemy i zrównamy, zrównamy z ludźmi, to czy ludzie, to czy ludzi będziemy mogli oficjalnie traktować jak bydło? No to tak, oczywiście, bo jak, jeżeli zwierzęta jak ludzie, no to ludzie jak zwierzęta, to jasne. Czy tworząc w definicji podmiotów prawa cywilnego trzy kategorie: osoby fizyczne, osoby, osobę ludzką czy zwierzęcą i perspektywicznie roślinną, wyprzedzimy trend i umożliwimy zwierzętom na przykład spadkobranie? Głupie czy genialne? No, nie sądzę, żeby spadkobranie tutaj wchodziło w grę. Natomiast wydaje mi się, że prędzej czy później pojawią się Z grona obrońców zwierząt pojawią się reprezentanci polityczni. Zwierzęta zyskają reprezentację polityczną, być może nawet reprezentację parlamentarną. No i tu, ponieważ będzie bardzo trudno preferencje zwierząt zbadać, to kto wcześniej wstanie, to ten może wygrać wybory i zostać prezydentem nawet. Jeżeli człowiek sadzi drzewo, by mieć z tego pożytek, to czy powinien mieć bezwarunkową możliwość ścięcia go w dowolnie wybranym przez siebie momencie? Pełnomocnik do spraw roślin, pełnomocnik osoby roślinnej, och, przepraszam, występujący o zadośćuczynienie dla skrzywdzonego drzewa, czy to wystarczająco absurdalne, by stało się prawdziwe? Nie ma takich absurdów, które by nie można było, których by nie można było wprowadzić. Czy weganie są śmiertelnym wrogiem roślin? No nie są chyba, bo znaczy, no, można powiedzieć, że oni twierdzą, że nie są, ale są, bo oni rośliny zjadają. To już gorzej, gorszej formy wrogości nie można sobie wyobrazić. Pan Wojciech Więckowski. Szanowny panie Stanisławie, czy stosuje się pan do nakazu noszenia maseczek? Po obejrzeniu ostatniego odcinka mam wrażenie, że nie, chyba że nagrał go pan przed sobotą. No, nagrałem go przed sobotą, tak. Nie uważa pan, że w ramach odpowiedzialności za społeczeństwo należy nosić maseczki choćby w trosce o komfort tych, którzy boją się zachorowania na koronawirusa? Wie pan, no ja mam wątpliwości i to nie jestem odosobniony w tym, że wartość medyczna maseczek jest bardzo niewielka, o ile w ogóle jakakolwiek istnieje. To po pierwsze. Po drugie, że maseczki, skoro tak, to maseczki, co zresztą ujawnił w niepojętym przypływie szczerości główny inspektor sanitarny, że maseczki tak naprawdę służą tresurze, a nie tam jakiemuś zwalczaniu zbrodniczego koronawirusa. No i trzecie, że rząd przy ten, tę tresurę wspiera terrorem, bo kary są tam od pięciuset do trzydziestu tysięcy złotych. A pretekst jest oczywiście taki, że jak ktoś sprzeciwia się noszeniu maseczek, to jest skurwym synem, który nie dba o zdrowie innych i tak dalej, nie chce się tutaj poświęcić do, dla społeczeństwa. Więc ja raczej z takim, opo- znaczy z niechęcią patrzę na te objawy tresury i trochę mnie przeraża to, że tak duża część ludzi tej tresurze się poddaje. Co prawda rozumiem przyczyny, bo postawienie na instynkt samozachowawczy wywołuje bardzo silne emocje, no ale to już świadczy nie tyle o powiedzmy, zachowaniach ludzkich czy motywach ludzkich, co o sprycie promotorów rewolucji komunistycznej i epidemii, która jest moim zdaniem elementem tej rewolucji. Pewna osoba postępowa stwierdziła, że skoro mówi się, że kobiety są stworzone do bycia matkami, to można stwierdzić, że mężczyźni są stworzeni do bycia homoseksualistami, bo mają tyłki. No to kobiety też mają tyłki. Nie widzę tutaj jakiegoś tego. No, wie pan, ja powiem tak, to zresztą mówiłem wielokrotnie, że no ja też mam tyłek, ale homoseksualizm napełnia mnie obrzydzeniem. Napełnia mnie obrzydzeniem i uważam, że to jest bardzo zdrowy odruch, dlatego że to jest element instynktu przetrwania. Że to jest element instynktu przetrwania. Także ja bym tutaj takich karkołomnych teorii nie podzielał. Co się dzieje z ludźmi, że wymyślają takie dyrdymały? No to albo wariaci, albo skurwysyni. No, tertium non datur. Wśród postępowców wariatów jest bardzo wiel-, duży odsetek, także nie można tego wykluczyć, a reszta to są skurwysyni. Łobuzeria. Jak tłumaczyć postępowcom, że ich działanie jest szkodliwe? Nie tłumaczyć. Lać w dupę, aż będzie trzeszczało i tyle. Jak to szkoda ich przekonywać, dlatego że jak kogoś, komuś nie można do rozumu przemówić przez głowę, to trzeba przez tyłek mu przemawiać i, i tyle. Oczywiście takie błyskotliwe <laughs> przemyślenia zazwyczaj są wyśmiewane, ale poziom głupot wypowiadanych przez lewicę jest niewyobrażalny. No to jak pan chce ich przekonywać? Jeszcze dziesięć lat temu w powszechnej opinii społeczeństwa taki Margot powinien siedzieć w psychiatryku, a teraz wiele osób twierdzi, że może się tak czuje, a każdy merytoryczny argument w oparciu o biologię jest odrzucany. Są stworzone nawet teorie o kilkudziesięciu płciach. Czy jest jeszcze jakaś szansa, że ludzie się opamiętają? Od czego to zależy? Bo jest szansa, że się opamiętają. Jeżeli y, sami się nie opamiętają, to przyjdą muzułmanie i ich opamiętają. Margota, to nie wiem, bo łeb mu urżną, bez żadnych tam dyskusji, a te wszystkie feministki ubiorą w gelabię i kijem zagnają do haremów, a jak któraś się nie będzie już do haremu nadawała, no to tam, nie wiem, przetopią ją na konserwy dla psów i taki będzie koniec.
Darek Feller. Szanowny panie redaktorze, czy w pana opinii zmiany w Ministerstwie Spraw Zagranicznych z czasów, kiedy tym resortem kierował Bronisław, kierowali Bronisław Geremek i Władysław Bartoszewski dziewięćdziesiąty siódmy dwa tysiące pierwszy, mogą być realizacją zapowiedzi Izraela Singera z dziewięćdziesiątego szóstego roku o tym, że Polacy nie będą spadkobiercami polskich Żydów, zwłaszcza działalność polskich ambasadorów w krajach Ameryki Łacińskiej? No, nie bardzo tu Israel Singer nie mówił, że Polacy nie będą, aha, że spadkobiercami polskich Żydów. No on mówił co innego, że Polska będzie, jak nie zadośćuczyni tym żydowskim roszczeniom, to rzeczywiście w tym sensie, że majątki pozostałe po Żydach przejmą Polacy, to Polska będzie upokarzana na arenie międzynarodowej. No i tu Ministerstwo Spraw Zagranicznych, jak Radosław Sikorski został książę Małżonek, został ministrem spraw zagranicznych, to wywołało to w pewnych środowiskach niepokój i Gazeta Wyborcza wyjaśniła tym wszystkim zaniepokojonym, że niezależnie od tego, kto jest ministrem spraw zagranicznych, to ministerstwem kieruje ekipa skomplektowana przez Bronisława Geremka. I tak chyba jest do dnia dzisiejszego, także, yy, że tak powiem, władza ministrów spraw zagranicznych nie wychodzi poza próg ich gabinetów. Korytarze już są eksterytorialne. Kamil Warszawic Warzycha. Szanowny panie Stanisławie, chciałbym zadać panu dwa pytania. Czy zgodzi się pan z tezą, że okres przemiany, od przemiany ustrojowej w Polsce do roku mniej więcej dwutysięcznego mógł być największą szansą we współczesnej historii naszego kraju na uzyskanie pełnej niepodległości, szeroko rozumiany rozwój i umocnienie pozycji na arenie międzynarodowej, gdyby odpowiednio pokierowano zdarzeniami w Polsce? Tak jest, zgadzam się z taką tezą, że do, nawet do, do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku, do referendum akcesyjnego taka szansa była, a później potem już oczywiście zniknęła. Drugie pytanie. Jakie według Pana okoliczności musiałyby zaistnieć w obecnej sytuacji politycznej w Europie i na świecie, aby znów pojawiła się tego rodzaju szansa, nie licząc zmiany ekipy rządzącej w Polsce? No znowu by się musiała pojawić próżnia polityczna w środkowej Europie, albo musiałaby, musiałby zacząć być realizowany pomysł Trójmorza, z tym, że tutaj można też to spartolić, bez żadnego pożytku dla Polski, ale można by to wykorzystać z pożytkiem dla Polski. Pan Robert Kowalski. Szanowny panie Stanisławie, czy mógłby pan odpowiedzieć coś więcej, opowiedzieć coś więcej na temat książek, które rekomendował pan do przeczytania odnośnie polityki w przeszłości, a także dlaczego akurat te pan polecił? Gubernator. No, oj, no nie wiem, co miałbym mówić, no musiałbym opowiedzieć treść tych książek, a to jednak są książki, więc bardzo niezręcznie mi by było. To jest książka o władzy. Gubernator to jest książka o mechanizmach zdobywania i sprawowania władzy. Bardzo pouczająca oczywiście w realiach amerykańskich, no ale tu dlaczego nie? Jeśli chodzi o Mateusza Bigdę, no to jest już bliższa nam, bo to jest na, na podstawie realiów polskich z okresu międzywojennego. A Faraon to jest też książka o władzy, tylko że przeniesiona do staro, na grunt starożytnego Egiptu. I lektura tych trzech książek przekonuje nas, że mechanizmy władzy są wszędzie takie same. No, chociażby dlatego warto te, te książki przeczytać. Po drugie, czy nie myślał pan o napisaniu własnej książki o podobnej tematyce? No nie, bo ja nie mam talentu do pisania powieści, a to są powieści, to jest beletrystyka. Ja nawet nie próbowałem, bo wiem, że to bym, źle bym to zrobił, więc po co? Trzecie pytanie. Czy mógłby pan polecić filmy, seriale dotyczące także podobnej tematyki? No, niech się pan nie gniewa, ale w tej chwili żaden taki tytuł mi nie przychodzi do głowy, chociaż rzeczywiście były filmy, no Wszyscy ludzie prezydenta na przykład, czy Obywatel Kane, takie już amerykańskie, czy taki serial Domek z kart chyba, to było w Waszyngtonie, z tym takim aktorem w roli głównej, który potem był oskarżony o molestowanie, zapomniałem, jak on się nazywa. Ale oglądałem ten serial i wydał mi się bardzo taki ciekawy i pouczający. Wojtek Pilwiński. Szanowny panie Stanisławie, dlaczego uważa pan, że Muzeum Polin to antypolska organizacja? Uprzejmie proszę o konkretny dowód. Czy ta ich flagowa legenda i brak W niej informacji o tym, że Żydzi byli tysiąc lat temu porywaczami i handlarzami niewolników, to jednak nie za mało na tak radykalny osąd. Tak samo wspominana przez pana notatka jakiegoś tam ambasadora. Może i ta notatka dowodzi, że jacyś wrogowie Polaków wspierają Polin, ale chyba nie dowodzi samej antypolskości muzeum i ludzi tam pracujących. Niektóre z ekspozycji przygotowywała bliska mi osoba. Jest nią bardzo delikatna i przyjazna dziewczyna. Nie mogę pozwolić nazwać jej antypolką, bo to po prostu nieprawda. Chyba że mi pan udowodni, ale to wystarczy, wystarczy pójść tam do tego Muzeum Polin, żeby się przekonać, że jest to ośrodek kreowania antypolskiej propagandy, jest to ośrodek kreowania pedagogiki wstydu. No i jest to ośrodek, ważny ośrodek koordynacji żydowskiej polityki historycznej z polityką historyczną niemiecką. No, na pewno ma pan rację, że ta pańska znajoma jest wartościową osobą, ale no, to może by się znalazła jakąś lepszą pracę, a nie tam taką, bo to jak ktoś wysługuje się, czy pracuje w placówce antypolskiej, no to, no to chyba albo sobie z tego nie zdaje sprawy, no to jest mało spostrzegawczy, a jak sobie zdaje sprawę, no to, no to tak. Pan Robert Frączek. Panie Stanisławie, jak to w końcu jest? Kto naprawdę rządzi w Polsce? Stare Kiejkuty, Żydzi czy masoneria? I czy można z imienia i nazwiska wskazać te osoby? Dziękuję za odpowiedź, życzę dużo zdrowia. Pozdrowienia z Chicago. Nie myśli pan jeszcze tutaj zawitać? No myślę, ale teraz to bardzo trudno będzie tu zawitać do Chicago. Nie kusiłbym się o wskazanie konkretnych osób, chociażby dlatego, że wszyscy po trochu tam próbują naszym krajem rządzić i to właśnie dlatego taki efekt powstaje, bo gdyby ktoś jeden rządził, to może by to wyglądało lepiej. No a tak to wygląda tak, jak wygląda. Koń jaki jest, każdy widzi. Proszę Państwa, i tym banalnym spostrzeżeniem kończę ten cykiel. Do zobaczenia przy cykielu następnym. Szkoda, że ludzie nie czytają Biblii, a jak nawet czytają, to pod kątem takim eschatologicznym, a to Biblia to tam wszystko jest takie. Proszę? Tak, bardzo praktyczne rzeczy. Tam nawet jak powieść szpiegowska jest tam Księga Estery, to jest nic, tylko kryminał jeden. To tak, lepszy od tego, co tam piszą rozmaici autorzy. No i y, przy, ta, przy, ten przypadek Józefa Egipskiego, tego od siedmiu lat chudych i pustych. Co zrobił Józef Egipski? No, został pierwszym ministrem faraona, jak mu wytłumaczył sny, tak jak się faraonowi podobało.
I wprowadził, pod pretekstem, że będzie, będą lata chude, wprowadził dodatkowy podatek. I tu bardzo tam skrupulatnie ten biblijny autor odnotowuje, bardzo wysoki, dwudziestoprocentowy podatek zbożowy. Zakładam, że pobór tego podatku odbywał się rzetelnie, to, ale to wymagało całej armii rachmistrzów, którzy oszacowaliby zbiory u każdego chłopa i wymierzyli mu ten podatek rzetelnie, żeby no, nie za dużo, nie za mało, no trzeba, to, to mnóstwo ludzi musiało być. Cały aparat biurokratyczny, który oczywiście z tego się musiał utrzymać. Co więcej, ten podatek był w naturze, więc to zboże, no nie można było zwieźć go i rzucić tam na ziemię. No, trzeba było wybudować to pierwszy ten program interwencyjny, finansowy, fiskalny, wymagał natychmiastowego podjęcia następnego programu interwencyjnego, programu budowlanego, budowy magazynów i koszar dla wojska, które by tych magazynów pilnowało. Przecież zostawić magazyny bez ochrony, no to tam po, na, pierwsza noc i nie ma żadnego zboża, prawda? Więc no to trzeba było, to też pociągało sobą koszty, nie tylko koszty, ale konieczność zatrudnienia siły roboczej, ludzi i zwierząt pociągowych, bo przecież te magazyny nie mogły być na drugim końcu państwa. Kto by to dowiózł przy tam ówczesnych środkach komunikacji? Musiały być gęsta sieć tych magazynów i koszar dla wojska. To gigantyczny program budowlany. I przesunięcie siły roboczej skąd? No z rolnictwa, bo <laughs> skąd by, z jakiej innej gałęzi, jak nie było przemysłu przecież wtedy jeszcze, z rolnictwa. Biorąc pod uwagę charakter rolnictwa egipskiego wtedy, że ono wymagało ogromnego nakładu pracy ludzkiej przy irygacji, utrzymywania kanałów i tak dalej, że odciągnęło tych ludzi do prac budowlanych, wożenia kamienia i tak dalej, no to nie miał kto kanałów pielęgnować. I wystarczyło kilka lat takiej polityki, żeby w Egipcie zapanował głód. I co wtedy Józef zrobił? To zboże, które odebrał za darmo, zaczął sprzedawać. Zaczął sprzedawać. I jak biblijny autor podaje, w pierwszym roku wszystkie pieniądze z całej ziemi egipskiej trafiły do skarbca faraona. Przejął cały kapitał finansowy.
No a głód trwał nadal. To w następnym roku chłopi, żeby to zboże, które kiedyś oddali, mogli kupić, musieli wyprzedać, zacząć wyprzedawać inwentarz. Jakoś ten rok przeżyli. W następnym roku głód trwał nadal, musieli wyprzedać ziemię. W ten sposób cała ziemia stała się własnością państwową. No i wreszcie w ostatnim roku za to zboże, które kiedyś musieli oddać jako w podatku, sami siebie sprzedali w niewolę. Zostali niewolnikami państwowymi. To jest pierwszy w historii literatury światowej opis tworzenia kołchozów. Kołchozów. Bo Józef utrzymał potem państwową ziemię i tych, niewol, tych niewolników państwowych na gospodarstwach. I ciekawa rzecz, utrzymał od niewolników ten podatek dwudziestoprocentowy. Utrzymał. Także bardzo ostrożnie trzeba, wie pani, Wergiliusz w Eneidzie, czy nie, to już nie pamiętam, chyba nie Wergiliusz, Homer chyba pisze, Timeo Danaos et dona ferentes. Boję się Greków nawet jak przychodzą z darami. Otóż to <laughs> trzeba pamiętać, jak nasi umywani przywódcy chcą nam pomagać. Oni tak pragną naszego dobra, a tak niewiele nam już go zostało.
Spotkamy się z taką krytyką Józefa, bo na ogół wszyscy pozytywnie o nim mówią.
Proszę pani, z jednego powodu, bo Józef tego podatku nie wymierzył kapłanom. Tak, proszę przeczytać.